Opisałaś ten, te, ten, tę tolerancję dziewczynek i to jest, i to jest super, tylko że dzieci zwykle reagują i bardzo takie mają czułe miejsce, kiedy, kiedy krytyka, hejt, możemy to stopniować w nieskończoność, zaczyna dotyczyć rodziców.
Mhm.
Wiesz, to jest, to jest ten kawałek, to jest też ten moment, kiedy, kiedy ja uświadomiłam sobie, że no, no, non pasarano, to jest ten moment, kiedy, kiedy jest moja granica, kiedy moje dziecko nie może
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. No tak, no bo my jesteśmy połączeni, tak?
przychodzić i płakać, że czuje się, wiesz, że, że jest bezsilny, że, że, że nie może mnie obronić, wiesz, on dziesięciolatek.
No tak, znaczy ja to, ja to, ja wiesz, mi się wydaje, że to też jest trochę mm, inaczej, mogę tylko zgadywać, no bo jestem mamą e, młodych kobiet, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć lat, więc nie takie dziewczynki znowu.
Wtedy jak...
I myślę, że chyba ta relacja matka-syn też jest e, trochę inna i że ten syn pewnie czuje się trochę w obowiązku, żeby tą mamę bronić, zwłaszcza, że no nie ma taty, tak?
Tak.
E, więc no tu ci mogę tylko bardzo serdecznie współczuć.
To też był zresztą